Są takie dwie strefy na twarzy, które bardzo zdradzają Twój wiek. Oczywiście jest to linia Twojej żuchwy i Twój mięsień żwacz i mięsień okrężny oka. I nawet ja już w wieku dwudziestu pięciu lat miałam te strefy ekstremalnie napięte. Żuchwa była niemal zablokowana, a powieki opadały i były opuchnięte. I dziś pokażę Ci jeden genialny, bardzo prosty ruch, który jednocześnie rozluźni Twoje oczy i Twoją żuchwę. Połóż swoje dłonie na swoim mięśniu żwaczu. Delikatnie otwórz usta, a oczy skieruj w górę. A dłonie przesuwają się w dół długimi, płynnymi ruchami. Podczas tego masażu możesz jednocześnie zacząć mrugać. To rozluźni mięśnie okoruchowe, które niestety napinają się od ekranów, i rozluźni żwacza, czyli dowódcę napięć w dolnej części Twojej twarzy. Zrób od trzech do pięciu takich powtórzeń. Poczujesz, że Twoje oczy są takie lżejsze, naprawdę otwarte. Okolica szczęki się rozluźni i będziesz miała taką miękką, lepiej oddychającą twarz. A do tego dużo mniej opuchlizny. To jest naprawdę super ruch, który absolutnie nic Cię nie kosztuje. Zapisz i rób regularnie. A jeśli chcesz pracować z konkretnym planem i uzyskiwać świetne efekty, dołącz do moich kursów.